Cześć, chciałem przesłać życzenia dla mojej ogromnej fanki Darii o nicku Dajulka. Życzę Ci, Daria, abyś miała spełnienia marzeń, czyli to, co sobie wymarzysz, żeby to wszystko to się spełniło. Zdrowia, dużo, dużo pieniędzy i zdrowia, bo to jest najważniejsze, oraz prawdziwych, naprawdę szczerych przyjaciół, bo w tych czasach jest ciężko o to właśnie. Żebyś się realizowała w tym, co robisz i umiała walczyć o swoje finanse i negocjować stawki dla siebie za swoje umiejętności oraz tego wszystkiego, co sobie wymarzysz. Tego Ci życzę i abyś była zawsze pogodną osobą i zawsze szła przez życie przebojem, ale uczciwie. I nie robiła tak, jak ktoś na przykład robi tobie na przekór, że ktoś tobie robi na złość, to nie walcz tą samą bronią, tylko walcz uczciwie nigdy, bo to zawsze się przeciwko tobie obróci, ale walcz do końca i konsekwentnie. Trzymaj się, cześć, pa. Trzymaj się.